Siemaneczko kochani, tu Somi! Witam Was bardzo serdecznie po krótkiej przerwie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ponownie dla Was nagrywam, będę zarówno tutaj na TikToku, jak i na Twitterze, więc zachęcam Was również do wbicia na te inne sociale. A dzisiaj przychodzę do Was z kolekcją postaci w Fortnite, ponieważ tak jak zaznaczyliście w ankiecie, najpierw życzyliście sobie takiego właśnie odcinka. Pamiętajcie oczywiście o taktycznej łapencji w górę, kodzie SOMIRAN w sklepie. Zostawcie sobie suba z dzwonem na tym kanale, aby kolejne odcinki Was nie omijały. W tym sezonie, słuchajcie, mamy bardzo mało postaci, ponieważ jest ich tylko 12, przynajmniej jeżeli chodzi o te, które znajdują się w kolekcji, bo na mapie znaleźć możecie jeszcze dwie dodatkowe, które są bardziej w postaci bossów i je oczywiście również Wam pokażę. Okej, a teraz już nie przedłużam i lecimy z tematem. Zaczynamy od numerku 1, który ma dosyć dziwną nazwę, więc ja nazywam go po prostu panem ósemką, ze względu na charakterystyczną ósemkę na masce. Jest to bardzo fajna postać, mówiłam Wam o niej na TikToku i na Twitterze, ponieważ ten ziomek sprzedaje rzadkie klucze, klucze do holoskrzynek, z których możecie otrzymać całkiem fajny staw, więc polecam go odwiedzać. Oczywiście możecie wyzwać go również na pojedynek i zgarnąć od niego katanę i pistolet, natomiast wokół niego znajdziecie jeszcze dwie katany leżące tak luzem, więc w sumie nie musicie nawet tego robić. Jeżeli chodzi o jego lokalizację, to znajduje się on na tym kamiennym kręgu, dokładnie w tym miejscu. Numerek 2 to Ivy, z pewnością już ją znacie, ponieważ była ona również w poprzedniej kolekcji. Możecie dostać u niej pistolet lub aktywować szczelinę, co jest bardzo fajną opcją, ponieważ znajduje się ona dosyć w oddalonym miejscu na skraju mapy, dokładnie na tej wysepce. Trzecie miejsce w naszej kolekcji zajmuje fanatyk furażerki. Jest to zupełnie nowa postać w kolekcji. Dostaniecie u niego ekspercką strzelbę automatyczną oraz wynajmiecie go do pomocy. Warto sobie to zapamiętać, ponieważ w tym sezonie znajdują się zadania na wynajęcie postaci. Znajduje się on na tym małym cypelku. Jeżeli będziecie go potrzebować, to wiecie, gdzie go szukać. Numer 4, czyli strzeleniec. Jego również możecie wynająć do pomocy albo ujawnić przyszły krąg burzy. Nie wiem, czy ktokolwiek z Was korzystał z takiej opcji, bo ja chyba nigdy. Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Strzeleniec znajduje się w swoim zamku, dokładnie w tym miejscu. Piąteczka to nasza królowa karnetu bojowego, czyli Mizuki. Oczywiście kupicie u niej klingę kinetyczną, czyli nową czaderską katanę oraz splesze, tak aby po akcji przywrócić sobie zdrowie oraz osłony. Mizuki znajdziecie niedaleko Cytadeli, dokładnie w tym miejscu. Szósteczka to Neuralinks. Dajcie mi znać, czy tak wymawia się jej nazwę, ponieważ ja nie jestem w sumie pewna. W każdym razie dostaniecie u niej pistolet maszynowy, bardzo fajny, oraz małe kewiki.
I powiem Wam szczerze, że wydaje mi się, że spotkałam Neuralinks również w innym miejscu na mapie, ale nie jestem stuprocentowo pewna i nie pamiętam, gdzie to było. Jeżeli kojarzycie, to dajcie mi znać w komentarzu. Ja również spróbuję się dowiedzieć. Jeżeli jakąś informację na ten temat uzyskam, to również Wam napiszę, więc bądźcie na bieżąco i śledźcie komentarze. A teraz przechodzimy do numeru 7, czyli skórka, który ponownie pojawia się w naszej kolekcji, tym razem jednak w wersji takiej bardziej nowoczesnej, jak możecie to zobaczyć. Dostaniecie u niego strzelbę bojową oraz duże kewy, a jeżeli chodzi o jego lokalizację, to znajduje się on w swoim małym zameczku, albo raczej wieży strażniczej, dokładnie w tym miejscu. Aby spotkać numer 8, będziemy musieli udać się na zimowe tereny, ponieważ jest to piechur polarny, czyli pan Niedźwiadek. U niego również otrzymacie strzelbę bojową albo wynajmiecie go do pomocy. Jego lokalizacja to domek dokładnie w tym miejscu. Dziewiąteczka to stara dobra odtrutka, postać, która również po przerwie pojawia się w naszej kolekcji. Oczywiście kupicie u niej apteczkę albo wynajmiecie ją do pomocy. Jej lokalizacją również jest jedna z wież strażniczych, tym razem ta dokładnie w tym miejscu. Dziesiąte miejsce w naszej kolekcji zajmuje przybłęda, którego znaleźć możecie na nowej miejscówce Mega City. Znajduje się on na szczycie budynku. Kupicie u niego ciężki karabin snajperski oraz rybosłonę. I powiem Wam szczerze, że on w kolekcji ma zupełnie inny obrazek, więc możliwe, że zmienia swoją postać. Nie mam zielonego pojęcia, w każdym razie ja spotkałam go w wersji grzecznego chłopczyka, a w kolekcji widnieje jako demon z rogami, więc jest to bardzo ciekawa opcja. Dajcie znać w komentarzu, czy coś na ten temat wiecie. Numer 11 to Słoneczniczka i jak zawsze niezmiennie przebywa ona na swojej farmie. Możecie kupić u niej bardzo fajną strzelbę, pompkę Devastator oraz skorzystać z opcji dania napiwku kierowcy busa, który moim zdaniem jest totalnie useless, ale jeżeli macie ochotę przewalić trochę golda, to Słoneczniczka daje Wam taką możliwość. I tak jak mówiłam, jej lokalizacja to sioło szaleństwa. Numer 12 to Grom, czyli postać, którą już zapewne każdy z Was zna, chociażby z zadań tego sezonu, w którym trzeba było z nim porozmawiać. I polecam Wam odwiedzać tego ziomka, ponieważ wokół niego znajduje się cała masa skrzynek, broni i lutu do leczenia, więc naprawdę jest to bardzo fajna miejscówka. A jeżeli chodzi o samego pana Groma, to możecie dostać u niego karabin szturmowy albo beczkę osłony, więc już słuchajcie, w ogóle full wypas. No i znajduje się oczywiście na wysepce dokładnie w tym miejscu. A teraz, tak jak mówiłam, przechodzimy do dwóch ostatnich postaci, bossów, które w kolekcji już się nie znajdują, ale dalej możecie spotkać je na mapie. Pierwszą z nich jest Triarch Nox i tak szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia, co on na tej mapie robi i do czego służy, bądź będzie służył. Wiem, że w przyszłości ma zostać skinem, natomiast na razie możecie znaleźć go w dwóch miejscówkach i po prostu podejść do niego, spróbować zagadać, ale zbyt rozmowny to on również nie jest.
Znaleźć go możecie albo na lodowych laboratoriach, albo w domku niedaleko Mega City, dokładnie w tym miejscu. Ale latanie do niego chyba nie ma zbyt wielkiego sensu, w przeciwieństwie do drugiej postaci, która naprawdę jest postacią bardzo kozacką i dającą duże profity. I jest nim, słuchajcie, wysoka karta. Wysoka karta pojawia się w jednej z trzech miejscówek, w Mega City, obłupanej odkrywce lub brutalnym bastionie. Nie chodzi sam, bo ma do pomocy dwóch ziomków, ale warto go, słuchajcie, pokonać, bo po jego pokonaniu po pierwsze wypada Wam karabin wysokiej karty Devastator z tłumikiem, który jest karabinem mitycznym, oraz specjalna karta do sejfu. I jeżeli udacie się do tego sejfu, to jak sami się przekonacie, leży tam naprawdę całe mnóstwo lutu. I kolejna mityczna rzecz, czyli strzelba pompka Devastator, która jest chyba jedną z najmocniejszych broni, przynajmniej moim zdaniem. Możecie dać znać w komentarzu, co Wy o tym uważacie. W każdym razie, no, pokonanie go naprawdę daje duże korzyści i wiem, że cała masa osób po niego, słuchajcie, lata, bo naprawdę, jak widać, warto. Oczywiście oprócz tych wszystkich postaci na mapie pojawiają się jeszcze różne inne randomowe postacie, które są raczej bardziej dla fanu. Jeżeli chcielibyście taki odcinek, w którym pokażę Wam takie postacie, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Przypominam raz jeszcze o taktycznej łapencji w górę. W tym odcinku dziękuję Wam już bardzo serdecznie za oglądanie, życzę Wam miłego dzionka lub wieczorku i do usłyszenia w kolejnym odcinku na moim kanale.